Witam serdecznie, moim gościem Igor Kalinowski, M K M Izolacje The Reds.
Cześć, witam cię.
E, Igor, gratulacje. E, tak jak przedtem rozmawialiśmy, awans do pierwszej piątki jest. E, naprawdę e, fajnie, że będziecie w tej piątce występować. Jak ty to zawsze mówisz, chłopcy z wyższym peselem. E, ale fajnie, że pokazują tym młodszym, jak należy mądrze stać i też mądrze czasem biegać. Gratulacje.
Dzięki wielkie. Słuchaj, no udało się jakoś, ten sezon idzie po naszej myśli. E, nie zakładaliśmy sobie jakichś większych celów, tak jak rozmawialiśmy przed sezonem. Chcieliśmy sobie po prostu pograć w piłkę. E, jak się stworzyła sytuacja, żeby nie walczyć do samego końca o utrzymanie ani w barażach, więc mówię, trzeba to było wykorzystać, co było dzisiaj widać na meczu. Cel uświęcił środki. E, przegrywaliśmy dwa zero, wyszliśmy na dwa dwa, a potem już była asekuracyjna gra do samego końca z próbą gdzieś tam ukucia przeciwnika. Szacunek i gratulacje dla bramkarza zespołu przeciwnego, naprawdę e, fajnie broni to, co dzisiaj chłopak wybronił setek, to szacun, M V P kolejki.
No właśnie, powiedz mi tak, y, Stalbud, no teoretycznie słabsza drużyna, nisko w tabeli, ostatnie miejsce, y, a było to ciężkie spotkanie, oni też walczą o swoje. Dlaczego było tak ciężko?
Wiesz co, Łukasz, ja ci powiem, mamy taką przypadłość, że nieważne z kim gramy, e, dostosowujemy się poziomem do przeciwnika. Jak gramy z kimś słabszym, e, gramy w okolicach zwycięstwa jedną góra, dwoma bramkami, czy tam w okolicach remisu, gramy z kimś mocniejszym, jak na przykład z Gold Teamem, wygraliśmy też dwa zero. Z kim, z Wiśniowskim też wygraliśmy tam dwoma, trzema bramkami w samej końcówce. Także mówię, e, to jest taki nasz, <laughs> wydaje mi się, maksymalny pułap, te dwie, jedna bramka, z, zwycięstwo. A, a dzisiaj chłopaki rzeczywiście fajnie zagrali, e, odcięli nam to, co my lubimy, czyli grę z kontry. Oni stanęli z tyłu, no i dali nam pole do grania i dostaliśmy dwie bramki w pierwszej połowie z kontr, gdzie tak naprawdę oddali trzy strzały na bramkę, dwie bramki wpadły po kontrach, po naszych błędach, gdzie myśmy mieli sytuację niewykorzystana i szybko wyjście.
I wszystko wiemy. Ostatnie pytanie. Dom Weselny Sylwia, Tylicz, Sączersi, Gold Team, M K M Izolacje The Reds. Igor, wiem, że nie gracie tutaj dla wyników, gracie dla pasji, dla zabawy, ale znaleźć się w takim zacnym gronie tych pięciu zespołów na pewno też cieszy.
Słuchaj, no na pewno cieszy. E, gdzieś tam <laughs> buduje ego, w cudzysłowie śmieję się. <laughs> E, słuchaj, no tak jak mówię, no fajnie pograć z tymi chłopakami, bo gdzieś tam grywamy sobie poza ligą przeciwko sobie, e, prywatnie gdzieś tam, także mówię, znamy się, może poza, e, poza Tyliczem, z pozostałymi zespołami gdzieś tam się spotykamy, także e, fajna zabawa, koledzy z boiska i tak jak mówię, no teraz mamy cel spełniony, gdzie w ubiegłym roku spadliśmy do ligi niższej, dzięki reorganizacji utrzymaliśmy się w Ekstraklasie, no a teraz e, gdzieś ta forma jest lepsza niż rok temu, no i jesteśmy gdzie jesteśmy.
Super, dziękuję za wywiad.
Dzięki.